Cześć, jestem Paweł Gajkowski z gsmManiaK.pl. Przykładowy materiał wideo nagrywam aktualnie smartfonem Huawei Mate Xs. Tym razem jest to rozdzielczość Full HD, 60 klatek na sekundę. Z racji tego, że materiał wideo rejestrowany w 4K i 60 fps był no delikatnie rzecz ujmując bardzo przeciętny, postanowiłem sprawdzić jeszcze, jak radzi sobie tutaj z tą standardową rozdzielczością. No i klatkażem również standardowym, bo jakby nie było, 60 fps nie jest już tutaj zarezerwowana dla urządzeń klasy premium. Tak więc sprawdzimy tutaj teraz, jak tutaj wszystko to wygląda. Dobrze, przełączamy się teraz na obiektyw szerokokątny. No na brzegach tutaj widać, że się rybie oczko lekko tworzy, są po prostu pozaginane te krawędzie, ale myślę, że nie ma tutaj tragedii. Teraz powrócimy sobie do stanu początkowego, czyli obiektyw główny. No i teraz delikatnie będziemy zwiększać tutaj przybliżenie do dziesięciokrotnego. Mamy aktualnie 3, 4, no sam przyspieszył smartfon. No już mamy dziesięciokrotne zbliżenie cyfrowe. Maksymalne, jakie oferuje. Delikatny ruch, tutaj już drgania są spore, a jakość, no myślę, że jakość widzicie sami, jak to wygląda. Teraz powrócimy do stanu początkowego. Już zwolnił troszeczkę, jest, o. Ok. I zobaczymy jeszcze, jak działa autofokus. O, zaczęło się pojawiać takie migotanie, które było przy 4K, więc nie mam pojęcia, czy to jest wina oprogramowania. Autofokus mnie zawodzi kolejny raz. Czyli ewidentnie nie jest to problem jakby materiału 4K, czy też tych 60 fps przy 4K. Tylko tutaj ewidentnie jest jakiś problem z oprogramowaniem prawdopodobnie. No bo wątpię w to, tak jak wspomniałem na poprzednim materiale, że jest to wina samej optyki, bo jakby nie było, jest to aparat z P30, więc flagowego modelu z ubiegłego roku. Co prawda nie z wersji Pro, tylko z tej standardowej, ale one się tam niewiele różniły, więc generalnie jakość rejestrowanych materiałów powinna być wysokiej klasy, a niestety jest dosyć przeciętnie. Przypomnę jeszcze raz, jest to materiał rejestrowany smartfonem Huawei Mate Xs. Rozdzielczość mamy tutaj FHD 60 fps. Po takie obszerne pierwsze wrażenia z 2 miesięcy użytkowania odsyłam Was do materiału, który znajdziecie na gsmManiaK.pl. Cześć, trzymajcie się.